W naszym Gemini Studio w Canvasach pojawiła się możliwość tworzenia prezentacji. Dotychczas robiliśmy sobie prezentację raczej w Notebook L M, natomiast od jakiegoś czasu w Google jest to dostępne również w Gemini. No patrzcie, jesteśmy już na koncie Pro. Mam nadzieję, że to widzicie. Widzicie. Możecie sobie napisać do Gemini po prostu: zrób mi prezentację na temat A I w S E O, powiedzmy. I w tym momencie Canvas zaczyna pracować i finalnie otrzymacie slajdy, nad którymi jesteście w stanie iterować, więc jakby robienie prezentacji czy jakichś podsumowań dla waszych klientów ma już dzięki Gemini nowy wymiar. Oczywiście nie będziemy czekać, aż Google zbierze dla nas wiedzę na temat A I w S E O. Ja przygotowałem sobie wcześniej taką prezentację w temacie Semantic S E O, czyli dosyć potężny temat, obszerny, który jest ciężki do, do zrozumienia w takim pierwszym strzale, ale jak widzimy, Google przygotowało dla mnie, a raczej Gemini, prostą prezentację, gdzie możemy sobie w jakiś sposób wizualny przejść przez ten temat. Oczywiście wiemy, że context engineering to jest wszystko, tak więc wgrywając odpowiednio dużo kontekstu do naszych promptów, czy też tworząc gemy, pewnie jesteśmy w stanie dużo lepiej zrobić tę prezentację niż w pierwszym strzale. Jak widzicie, ja tylko zastosowałem jeden prompt. Natomiast możemy sobie w ten sposób po tej prezentacji iterować, wrzucać patenty, książki.